Witam, szanowni państwo. Dzień dobry. Idziemy na spacerek. Ustawienie 4K jest w tej chwili. 4K. Nie wiem, 30 klatek łamane przez RS+, <clears throat> czyli ta stabilizacja, coś tam, coś tam jest dobrze zrobione. No zobaczymy, jak to pójdzie. O, taki sąsiad chłopak się dzisiaj, że tak powiem, poszedł w niebiosa. No, taki czasami przychodził, coś na ogródku porobił, bo ja tam nie za bardzo już tak do takich fizycznych. Aczkolwiek, no w zeszłym roku, no to przychodził z moją połówką, się tam kumplowali, nazwijmy. Naprzeciwko taki pan Marcin jest, on jest doktor nauk humanistycznych czy coś takiego. On tam się trochę nim opiekował. No i mówił, że policja, straż przyjechała i karetka. A, już zobaczyłem, mówię, o, to już wiadomo, że to jest wszystko razem, nie? No i teraz patrzę, radiowóz stoi, robią tam jakieś od rana, no nie wiem, protokoły, coś tam, coś tam. Także nieprzyjemne. Natomiast z przyjemniejszych, bo kiedyś napisałem, znaczy nie tak dawno w sumie, do Ostrowi Mazowieckiej, tam mojej, taki dalszy wujek, no powiedzmy, i jego córka, słuchajcie, <clears throat> zostali przez gestapo w czasie II wojny światowej w 1942 roku zabrani na Pawiak. Syn jego wuja był w lesie, no to go nie było. No i wiadomo, na Pawiaku przesłuchania, bicia, etc. I obydwoje wylądowali w KL Auschwitz. Zaraz w zasadzie po przyjeździe w tym samym roku wujo zmarł. Jakieś doświadczenia na nim robili, na bloku numer 10, a ciocia Stanisława przeżyła cały obóz. Też na niej robili doświadczenia i to niezłe. No i jak w 1945 roku Niemcy robili ewakuację, że tak powiem, to uciekła z transportu w okolicach Bielska Białej. Przeżyła, uratowała się. Natomiast ja się dowiedziałem późno w sumie o tym, że Darek najmłodszy, będąc w partyzance w AK, wojna się skończyła, ale jako żołnierze niepodległościowi, wyklęci, jak to się mówi, tam działali ostro.
W całej tej części tutaj Podlasia i w ogóle był bardzo poszukiwanym człowiekiem przez Urząd Bezpieczeństwa. No i 6 października zrobili obławę UB i KBW. Niestety został zabity. 19-letni chłopak, dowódca oddziału Armii Krajowej. Używał dwóch pseudonimów, że tak powiem. Pierwszy to nie pamiętam, ale drugi to Ponury. No i zacząłem szukać, słuchajcie. No sporo mi to zajęło. Nie powiem, ze 2 miesiące pewnie, jak nie lepiej. Ciocia jeździła, bo mieszkała we Wrocławiu. Wyszła za pana, co się nazywał Dzierżyński, i przyjęła jego nazwisko. Później się urodził Andrzej, syn jej. No i żeby nikomu kogo nie obrazić, Andrzej trochę był taki, znaczy był zdrowy psychicznie, etc., ale takie coś tam było w pozostałości po tych cioci doświadczeniach, co Niemcy robili. No i jak się zainteresowałem tym wszystkim, słuchajcie, no to wyszło na to, że Andrzej był 2 lata starszy ode mnie, Andrzej nie żyje. No także jest to, no i zacząłem szukać czegokolwiek kontaktu. Jeszcze będę pisał 2 miejsca takie przypadkowe znalazłem, tam właśnie do Wrocławia. Czy ktoś nie został, czy Andrzej może miał jakąś dziewczynę albo coś takiego. Może, no nie wiem, trudno mi cokolwiek powiedzieć, ale to, co zdążyłem wszystkiego się dowiedzieć, w parafii jednej, drugiej, trzeciej, no wszędzie jest jako osoby zmarłe, że tak powiem. O, idziemy dzisiaj, bo tu jest sucho, to będzie można nagrać. No i zacząłem się tym interesować, mówiąc szczerze. Wszystkie mam już wszystko. Każdej osoby mam miejsce urodzenia, datę, etc. No wszystko mi się udało. Trochę w IPN-ie znalazłem. Też tam są raczej, bym powiedział, trochę bzdury powpisywane, nie wiadomo przez kogo. Trzeba to wszystko poprawić, wyprowadzić. Mam kontakt już z IPN-em, z archiwum. Udało mi się zejść.
Znów nieogolony. I spróbuję oddalić delikatnie. Wodospad Niagara w Piasecznie. Z humorem na wesoło. Trochę ludzi starszych jest, widzę. To na ławeczce, z tyłu tam też szli, trochę przychodzili. Kaczki widać tam trochę się ruszają. O, ktoś karmę akurat daje, rzuca im chyba. O. Dobra, na razie wyłączę. Chyba nie, czy nie? A, i dokończę wam. Dokończę wam. No wszystkie w zasadzie materiały mam, wszystko. Kiedy każdy zginął mniej więcej. No, Darka od 46 roku nie znaleziono szczątków. Gdzieś jest NN. Burmistrz miasta Ostrowi Mazowieckiej zaprosił mnie na uroczystość na sobotę. <clears throat> Także chcę pojechać, ale na połówkach nie, bo to, bo tamto. Już znów jest źle, czyli jest humorzasto wszystko. No, zobaczymy. W każdym bądź razie tak to jest. Rozmawiałem dzisiaj z panem wicedyrektorem.
Biura Kancelarii Prezydenta Nominacji i Odznaczeń, pytając się o swoje sprawy, o mamę świętej pamięci moją, no i wuja tam poprawkę i co z tym, no to muszę to wszystko skompletować i przesłać, przepraszam, nie do Urzędu Kombatantów, nie do MON-u, nie tam nigdzie, tylko do Kancelarii Prezydenta jak najszybciej, póki jeszcze jest ten prezydent, gdzie możliwość jakiegoś nadania, upamiętnienia jest, bo to, nie będę mówił, nie wolno o polityce rozmawiać. W każdym bądź razie się trochę tak jakoś było i była wiadomość taka no niemiła i wiadomość miła, że tak powiem. Także jest fajnie. Jakoś dzisiaj idę, nie podpieram się. Dziękować Panu Bogu. O, migracja jest przez wał. O, ładne kaczuszki. Nie bój się. Proszę, ja ci nic nie zrobię. On się boję jednak straszelnie ludzi. No może do mostku dojdę. A w oddali na zakręcie widać wędkarza. Siedzi i moczy kija w wodzie. <laughs> O, tutaj na jeziorce parę ich jest. Lodu nie ma, no to ptactwo zadowolone z życia. Przerębla dosyć duża, morsy. Wczoraj morsy były, dzisiaj chyba też. <clears throat> Tutaj coś jest. Wodę popijają. Nie. Może jakieś glony albo co, no, ja nie widzę. Leci pociąg mazowiecki leci, ale piętruś poleciał. O, dzisiaj już na Przerębli nie ma nikogo. Już jest lód kruchy, można wylądować. No, doszedłem do mostku, to już jest sukces. To jest jakieś 450 metrów od początku. Górki Szymona, główny, centralny. No dobra, na razie wyłączamy. Coś tam włączę.